Dzień dobry Państwu. W Strasburgu jesteśmy w trakcie bardzo trudnych rozmów o budżecie przyszłorocznym. I rzeczywiście napawa mnie to ogromnym niepokojem, bo z jednej strony nie możemy ustąpić w budowaniu, z tych planów budowania ambitnej i silnej Unii Europejskiej, a z drugiej strony przecież będziemy w Polsce mieli prezydencję w 2011, drugiej połowie i bez budżetu, to znaczy w takim budżecie ustanawianym co miesiąc, będzie to prawdopodobnie bardzo trudne. Ale co jest ważniejsze? Ważne jest przecież to, abyśmy budowali ambitnie wspólną Unię Europejską. Taka Unia Europejska potrzebuje własnych zasobów. Taka Unia Europejska potrzebuje silnego, solidarnościowego budżetu. Jest kilka krajów Unii Europejskiej, na czele z Wielką Brytanią, która o tym nie chce rozmawiać. Ja jestem za tym, abyśmy wspólnie finansowali Unię, abyśmy mieli nasze europejskie zasoby do finansowania tego, co jest konieczne i abyśmy nie ustępowali egoizmom narodowym. Dziękuję bardzo.